Święci są żywym sercem Kościoła katolickiego, wcielonym świadectwem, że świętość nie jest odległym ideałem, ale powołaniem dostępnym dla wszystkich. Pokazują, że pomimo ludzkich słabości można osiągnąć zjednoczenie z Bogiem i żyć życiem pełnym cnót. Święci to nie tylko postacie historyczne, ale przykłady wiary, miłości i pokory, które ukształtowały historię Kościoła i nadal inspirują miliony wierzących. Ich życie jest jak gwiazdy, które oświetlają naszą drogę, prowadząc nas do prawdziwej radości, którą można znaleźć tylko w Chrystusie. Kiedy poznajemy ich historię, stajemy przed wyzwaniem porzucenia duchowej przeciętności i poszukiwania życia w większej intymności z Bogiem. Pokazują nam, że czy to w ubóstwie, w cierpieniu, na studiach, czy w apostolstwie, każdy z nas może zostać powołany do świętości. W tym filmie przedstawimy 10 świętych, którzy wywarli głęboki wpływ na Kościół i świat, a każdy z nich ma wyjątkową historię i potężne lekcje. Obserwuj do końca i odkryj, jak życie każdego z nich może zmienić Twoją duchową podróż. Przygotuj się na podróż pełną wiary, odwagi i poświęcenia, pełną niezwykłych chwil i głębokich nauk. To są święci, których każdy katolik powinien znać, kochać i naśladować. Święty Franciszek z Asyżu. Święty Franciszek z Asyżu, urodzony w 1181, a był bogatym i żądnym przygód młodym człowiekiem, który wyrzekł się całego swojego majątku, aby żyć w radykalnym ubóstwie w jedności z naturą i Bogiem. Założyciel zakonu braci mniejszych, nazywany jest biednym człowiekiem z Asyżu. Jednym z najbardziej pamiętnych momentów w jego życiu było spotkanie z Chrystusem ukrzyżowanym w kościele świętego Damiana, gdzie usłyszał słowa: Franciszek, odbuduj mój kościół. To powołanie doprowadziło go do głębokiego nawrócenia, duchowej reformy Kościoła i przyciągnięcia naśladowców swoim przykładem pokory. Jego teologia kładła nacisk na prostotę i naśladowanie Chrystusa, zwłaszcza w miłości do ubogich i szacunku dla stworzenia. Świętemu Franciszkowi przypisuje się także założenie szopki, szerzącej kult narodzin Jezusa. Jedno z jego najbardziej znanych powiedzeń brzmi: zacznij od robienia tego, co konieczne, potem tego, co jest możliwe, a nagle dokonasz niemożliwego. Nauczanie to inspiruje wierzących do wytrwania w wierze, ufając, że Bóg działa w naszych wysiłkach. Kanonizowany w 1928 r. świętego Franciszek jest obchodzony 4 października. Jest patronem zwierząt i środowiska, a jego duchowość do dziś prowadzi miliony ludzi przez regułę franciszkańską i związane z nią zakony. Dziedzictwo świętych Franciszka jest nadal żywe w każdym akcie miłosierdzia oraz w walce o sprawiedliwość i pokój. Jego życie wzywa nas, abyśmy porzucili to, co zbędne i szukali tego, co najważniejsze – Boga i miłości do innych. Święta Teresa z Awili. Święta Teresa z Avila urodziła się w 1515 roku w Hiszpanii i stała się jedną z najważniejszych postaci duchowości chrześcijańskiej. Karmelitanka, reformatorka swego zakonu i wielka mistyczka, ogłoszona doktorem Kościoła. Niezwykłym wydarzeniem w jego życiu było doświadczenie transwerberacji, podczas którego poczuł, jak jego serce przeniknęło boską miłością. Ten mistyczny moment doprowadził ją do całkowitego poddania się Bogu i zaangażowania w reformę zakonu karmelitów. Jego teologia mistyczna wyraża się w takich dziełach jak Zamek wewnętrzny, gdzie opisuje duszę jako mieszkanie składające się z kilku rezydencji, których kulminacją jest zjednoczenie z Bogiem. Dzieło to nadal jest przewodnikiem w modlitwie i życiu duchowym. Wśród jego inspirujących zdań znajduje się, między in HTTP in nic ci nie przeszkadza, nic cię nie przeraża, wszystko przemija, Bóg się nie zmienia. Cierpliwością wszystko można osiągnąć. Komu Boga niczego nie brakuje, wystarczy tylko Bóg. Te słowa są potężnym przypomnieniem całkowitego zaufania Bogu. Święta Teresa została kanonizowana w 1622 roku, a jej święto obchodzone jest 15 października. Jego duchowe reformy i pisma wywarły wpływ nie tylko na Karmel, ale na cały Kościół. Jego życie i nauczanie uczą nas szukać głębokiej przyjaźni z Bogiem, która jest dostępna dla każdego przez modlitwę i wiarę. Święty Piotr. Święty Piotr, pierwszy papież Kościoła, był rybakiem powołanym przez Jezusa, aby stać się rybakiem ludzi. Jest jednym z filarów wiary chrześcijańskiej i odegrał kluczową rolę w ustanowieniu wczesnego Kościoła. Niezwykłym wydarzeniem w jego życiu był moment, kiedy Jezus powiedział do niego: Ty jesteś Piotr, skała, i na tej skale zbuduję Kościół mój. Pomimo swoich słabości, takich jak wyparcie się Chrystusa, po pięćdziesiątnicy stał się silnym i odważnym przywódcą. Teologia świętego Piotra koncentruje się na autorytecie nadanym przez Chrystusa i wierze jako fundamencie Kościoła. Jego listy Nowego Testamentu odzwierciedlają jego duchową dojrzałość i troskę o świętość chrześcijan. Jeden z jego słynnych cytatów brzmi: Panie, do kogóż pójdziemy? Ty masz słowa życia wiecznego. Werset ten ukazuje całkowite poddanie się Chrystusowi, co powinno być centrum życia każdego chrześcijanina. Umęczony w Rzymie świętego Piotr został ukrzyżowany głową w dół, ponieważ nie uważał się za godnego śmierci jak jego mistrz. Jego święto obchodzone jest 29 czerwca wraz z São Paulo. Dziedzictwo świętej Piotra widoczne jest w samej strukturze Kościoła, która w dalszym ciągu opiera się na roli papieża jako następcy Piotra. Jego życie wzywa nas do przezwyciężenia naszych słabości dzięki łasce Bożej. San Paulo. Święty Paweł, początkowo prześladowca chrześcijan, Przeżył dramatyczne nawrócenie, gdy spotkał Chrystusa na drodze do Damaszku. Stał się największym misjonarzem Kościoła, niosąc Ewangelię światu pogańskiemu. Centralnym momentem w jego życiu była wizja Chrystusa, która przekształciła go z prześladowcy w apostoła. Resztę życia spędził na głoszeniu kazań, zakładaniu wspólnot chrześcijańskich i stawianiu czoła prześladowaniom. Teologia świętego Pawła stanowi podstawę wielu nauk chrześcijańskich, zwłaszcza o zbawieniu z łaski i zjednoczeniu chrześcijan jako ciało Chrystusa. Jego listy w dalszym ciągu rzucają światło na naukę Kościoła. Do jego najbardziej znanych zwrotów należy: Wszystko mogę w tym, który mnie umacnia w Chrystusie. Ten werset przypomina o Bożej mocy w naszych słabościach. Męczenników w Rzymie, São Paulo, obchodzone jest 29 czerwca. Jego życie i pisma nadal inspirują misjonarzy, uczonych i wszystkich wierzących. Historia świętego Pawła wzywa nas do nawrócenia i odważnego przeżywania misji głoszenia Ewangelii. Święty Augustyn. Święty Augustyn z Hipony, urodzony w 353 trofeum, jest jednym z najwybitniejszych umysłów w historii Kościoła. Początkowo żył daleko od wiary, przeżył głębokie nawrócenie pod wpływem swojej matki, świętego Moniki i świętego Ambrożego. Niezwykłym momentem było jego ostateczne nawrócenie, opisane w dziele Wyznania. Po przeczytaniu Rzymian 13, 13, 14 postanowił odwrócić się od swojego grzesznego życia i całkowicie oddać się Chrystusowi. Teologia Augustyna jest rozległa i obejmuje takie tematy jak łaska, grzech pierworodny i Trójca. Jego książka Miasto Boże ukształtowała pogląd Kościoła na temat relacji między światem doczesnym i wiecznym. Wśród jego słynnych zwrotów jest: Stworzyłeś nas dla siebie i niespokojne jest serce nasze, dopóki nie spocznie w Tobie. Refleksja ta ukazuje nieustanne poszukiwanie Boga przez człowieka. Kanonizowany i ogłoszony doktorem Kościoła świętego Augustyn jest obchodzony 28 sierpnia. Jest jednym z największych obrońców wiary przed herezjami, takimi jak manicheizm i pelagianizm. Jego życie jest mocnym świadectwem, że nigdy nie jest za późno na nawrócenie i że łaska Boża może przemienić nawet najbardziej zatwardziałe serca. Święta Rita z Kasi. Święta Rita z Kasi, urodzona w 1381 roku, znana jest jako święta od spraw niemożliwych. W młodym wieku wyszła za mąż, borykała się z wieloma trudnościami, w tym ze strony agresywnego męża, ale pozostała wierna swojej wierze. Godnym uwagi wydarzeniem było wstąpienie po śmierci męża i dzieci do klasztoru Augustianów. Później otrzymał stygmaty Chrystusa, będące znakiem jego głębokiego zjednoczenia z cierpieniem Pana. Jego duchowość naznaczona jest poddaniem się woli Bożej i miłością do innych. Święta Rita uczyła, że nawet w najtrudniejszych chwilach można znaleźć pokój w Chrystusie.
Jedno z jego inspirujących zdań brzmi: dla Boga nie ma nic niemożliwego. Nauczanie to podkreśla wagę zaufania Bogu, nawet w najbardziej rozpaczliwych sytuacjach. Święta Rita została kanonizowana w 1900 roku, a jej święto obchodzone jest 22 maja. Wielu wielbicieli zwraca się do niej w poszukiwaniu cudów i łask. Jego życie uczy nas wytrwałości w wierze, zwłaszcza w przeciwnościach losu, pokazując, że Bóg zawsze ma większy plan dla tych, którzy Mu ufają. Święty Antoni z Padwy. Święty Antoni z Padwy, urodzony w 1195 roku, był jednym z największych kaznodziejów w historii Kościoła. Członek zakonu franciszkańskiego, nazywany doktorem ewangelickim. Przełomowym wydarzeniem w jego życiu był moment, kiedy po śmierci 5 męczenników franciszkanów w Maroku zdecydował się pójść w ślady świętego Franciszka. Jego elokwencja i świętość uczyniły go sławnym już za życia. Jego teologia skupiała się na głoszeniu i miłości do Słowa Bożego. Świętego Antoni jest także pamiętany ze swojego kultu Najświętszego Sakramentu i licznych przypisywanych mu cudów. Jedno z jego słynnych powiedzeń brzmi: słowa uczą, ale przykłady ciągną. Nauczanie to podkreśla wagę żywej wiary w konkretnych działaniach. Kanonizowany zaledwie rok po jego śmierci, Dzień Świętego Antoniego obchodzony jest 13 czerwca. Jest patronem rzeczy zagubionych i jednym z najpopularniejszych świętych na świecie. Jego życie inspiruje nas do odważnego głoszenia Ewangelii i ufności w moc Boga we wszystkich sytuacjach. Święty Ojciec Pio. Świętego Ojciec Pio, urodzony w 1887 r., był włoskim księdzem kapucyńskim znanym ze swoich darów duchowych, w tym stygmatów i umiejętności czytania w duszach. Poświęcił swoje życie modlitwie i spowiedzi. Godnym uwagi wydarzeniem było przyjęcie stygmatów Chrystusa w 1984. Pomimo sceptycyzmu i prześladowań pozostał wierny swojej misji jako kapłan i spowiednik. Jego duchowość podkreślała wagę Eucharystii, spowiedzi i nabożeństwa do Najświętszej Maryi Panny. Powiedział: modlitwa jest najlepszą bronią, jaką mamy, jest kluczem do serca Boga. Jedno z jego znanych powiedzeń brzmi: módlcie się, wierzcie i nie martwcie się. Ta prosta i pełna mocy rada w dalszym ciągu inspiruje katolików do zaufania Bożej Opatrzności. Kanonizowany w 2002 roku świętego Ojca Pio, obchodzony jest 23 września. Jego życie naznaczone było cudami i głęboką miłością do ludzkości. Uczy nas wytrwałości w modlitwie i wagi prowadzenia intensywnego życia sakramentalnego. Święty Tomasz z Akwinu. Święty Tomasz z Akwinu, urodzony w 1925 roku, był dominikańskim teologiem i doktorem Kościoła. Powszechnie uznawany jest za jednego z najwybitniejszych intelektualistów w historii chrześcijaństwa. Decydującym momentem było jego monumentalne dzieło Summa Theologiae, które pozostaje podstawowym punktem odniesienia dla teologii i filozofii katolickiej. Jego teologia zajmowała się relacją między wiarą a rozumem, pokazując, że obie są uzupełniającymi drogami do prawdy. Powiedział: wiara nie niszczy rozumu, ale go udoskonala. Jedna z jego najbardziej znanych modlitw brzmi: Daj mi, Panie, serce czujne, aby żadna ciekawska myśl nie mogła Cię odwieść. Ta modlitwa odzwierciedla Twoje głębokie życie duchowe. Kanonizowany w 1953 świętego Tomasza, obchodzony jest 28 stycznia. Jest patronem uniwersytetów i studentów. Jego życie jest przykładem intelektualnego i duchowego poświęcenia, pokazującego, że poszukiwanie wiedzy musi zawsze prowadzić na chwałę Boga. Święta Teresa od Dzieciątka Jezus. Święta Teresa od Dzieciątka Jezus, urodzona w 1873 roku, znana jest jako Mały Kwiatek i została ogłoszona doktorem Kościoła ze względu na swoją małą drogę świętości. Przełomowym wydarzeniem w jego życiu było wstąpienie do Karmelu w wieku 15 lat, gdzie wiódł życie w prostocie i całkowitym poddaniu się woli Bożej. Ich duchowość koncentruje się na bezwarunkowej miłości do Boga i całkowitej ufności w Jego miłosierdzie. Powiedziała: chcę spędzić moje niebo, czyniąc dobrze na ziemi. Jedno z jego najbardziej inspirujących zdań brzmi: świętość nie polega na robieniu rzeczy nadzwyczajnych, ale na przyjmowaniu z miłością rzeczy zwyczajnych. Nauczanie to głęboko rezonuje z wiernymi. Kanonizowana w 1925 roku święta Teresa jest obchodzona 1 października. Jego życie i pisma nadal poruszają miliony serc. Jego mała droga uczy nas, że każdy może osiągnąć świętość, żyjąc na co dzień prosto i z miłością. Tych 10 świętych, każdy ze swoją niepowtarzalną historią i charyzmą, pokazuje nam, że świętość jest powołaniem powszechnym, dostępnym dla każdego, kto szczerze pragnie naśladować Chrystusa. Ich życie było naznaczone wyzwaniami, ale także cudami i naukami, które nadal oświetlają drogę Kościoła. Znając ich historię, jesteśmy zachęcani do naśladowania ich cnót i poszukiwania życia w większej intymności z Bogiem, ufając w Jego łaskę i miłość. Niech życie tych świętych inspiruje nas, abyśmy byli światłem w świecie, przeżywając naszą wiarę z odwagą, pokorą i radością, nawet w trudnościach. Pamiętajmy, że świętość nie jest przywilejem nielicznych, ale celem, do osiągnięcia którego my wszyscy, jako dzieci Boże, jesteśmy powołani. Obyśmy mogli odpowiedzieć na to wezwanie z miłością i wytrwałością.